Cześć kochani.
Cześć!
<laughs> Jestem za nią. Jesteśmy nienormalne, bo jest godzina 6 rano. Właśnie jesteśmy <laughs> na Broniszach.
Ledwo słońce wyszło.
Idziemy na zakupy, także będziemy was update'ować. Hello, hello. Jesteśmy już po zakupach. Ania była pierwszy raz.
Ania jedzie!
Moje koleżanki się zawsze ze mnie śmieją, że ja tam jadę i jak się pytam, pojedziesz ze mną, <laughs> chyba żartujesz, ale
Ja mówię tylko dlatego, że trzeba wstać piekielnie wcześnie, bo tak to jestem cała happy, żeby tu jechać.
że trzeba wstać, no bo tak, i Ani się bardzo podoba. Mamy już plan, że po świętach przyjeżdżamy, bo dużo nam się spodobało takich fajnych rzeczy home decor i roślin dużych, ale nie miałyśmy do końca weny, znaczy musiałyśmy trochę pomyśleć, więc skupiłyśmy się na takich świątecznych, można powiedzieć, bardziej rzeczach, nie tylko.
Tak. Tak.
Pokażę wam w domu wszystkie zakupy, no Ani zakupy, no to nie do końca, ale możecie, Ania, pokażesz na Instagramie coś?
Nie łyso. Nie łyso, by Anna Rozbicka jest ten.
Nie łyso. O, nie łyso, bo Joanna Rozbicka i tam sobie możecie wejść i zostawię wam zresztą linka pod spodem, bo Ania robi super rzeczy i bardzo pomaga ludziom.
Anna Rozbicka.
To mi się podoba.
Kiedyś byłaś u mnie, nawet jakiś filmik robiłyśmy. Kto pamięta, kto pamięta.
Mhm, tak. No, możemy wam podlinkować ten filmik pod spodem. No ale co, Ania, powiedz, jak to się nazywa tak wstępnie.
Mikropigmentacja skóry głowy.
Mhm.
<laughs> Tak, to jest rodzaj estetycznego, kosmetycznego tatuażu, który pomaga i panom, i paniom w tuszowaniu wypadania włosów, albo u mężczyzn można uzyskać taki efekt jakby pełnego ogolenia się, jakby z pełnym zarostem.
Mhm.
Jest takie przycieniowanie głowy, które daje efekt, buzia staje się dużo bardziej kształtna, ładna.
Mhm.
Mężczyźni dostają takiego, no, animuszu większego.
<laughs>
A kobiety no, są zachwycone tym, że jeżeli mają mało włosów, rzadkie włosy, no to ten efekt takiego optycznego zapełnienia głowy no, jest bardzo kobietom potrzebny. Tak. Także to jest super rzecz dla kobiet, które zmagają się z wypadaniem włosów, z małą gęstością
Byliśmy też na tej giełdzie spożywczej.
owocowo-warzywnej, tak?
Nie doszliśmy do kiszonek, ale to się na pewno zmieni. Następnym razem jak przyjedziemy, to też się tam może wybierzemy, bo ja też tam nigdy nie byłam na takich kiszonkach. No i taka najlepsza rada od nas, jeżeli będziecie przyjeżdżać na tą giełdę warzywną, targujcie się.
I nic nie szkodzi, że się głupio uśmiechają.
Nie, bardzo głupio się uśmiecham.
Trzeba powiedzieć, nie dam ani grosza więcej.
<laughs> Nie dam. Nie, ale my się targujemy i w sumie dostaliśmy dość sporą zniżkę.
Nie dam. Tak.
Znaczy sporą, no może to nie jest jakiś tam nie wiadomo co, ale myślę, że opuścili nam na tych zakupach z 40 zł. Tak. Nie?
No, pewnie tak.
No to 40 zł w kieszeni, słuchajcie.
Kawusia.
Kawusia, ciasteczko i nie tylko.
Ciasteczko, zaraz będzie.
Kochani, wróciłyśmy już do domu. Niestety jest mały problem, ponieważ Ania wzięła jedną moją torbę, w której są jeszcze dwa takie jajeczka. Jedno w innym kolorze, takim ciemniejszym trochę, większe i jedno mniejsze, bo wzięłam sobie trzy. No ale teraz Wam mogę pokazać. Bardzo fajna sprawa. Bardzo dobra zresztą też cena. I to jest ceramiczne, a tamte są bardzo lekkie. A gipsówka, zobaczcie, jaka piękna. Po prostu uwielbiam. Były jeszcze niebieskie, białe, oczywiście takie klasyczne, zielone. Ja stwierdziłam, że wezmę tą, to nawet tą gipsówkę można spokojnie sobie zasuszyć. Jest ogromna. No i oczywiście tam rozczłonkować, jak tam Wam pasuje. Bazie jest bardzo dużo, w dobrej cenie, bo te bazie wszystkie kupiłam za 12 zł. Natomiast normalnie bazie kosztują o wiele więcej. No taki jeden mały pęczek kosztuje, myślę, że z 7. I może 10, coś takiego. Były też wielkie bazie, takie wysokie, ale ktoś już je kupił, bo nawet chciałam je wziąć, takie różowe, delikatnie, ale pan mi powiedział, że to już klienta, że tak powiem. Wielki wieniec, o, na zewnątrz, tylko zerwał mi się taki haczyk na zewnątrz, muszę przykleić nowy. Więc to wzięłam dwie doniczki, to jest lamela, bardzo dobre są tam ceny. Wziąłem sobie jedną do łazienki, a tutaj chcę jeden kwiatek przesadzić i jedną taką większą, ponieważ tutaj mam kwiatek, taki jeden z Ikei, którym się rozrasta i on musi być trochę wyżej usytuowany, więc tutaj będzie idealnie pasował. Jak to na razie wygląda? Muszę jeszcze to przesadzić do większej doniczki, ale ta osłonka myślę, że tutaj idealnie pasuje. Spinacze do DIY, 4 zł. Taki drucik, bardzo fajna sprawa też do DIY, sznurek również za 14 zł gniazda, to jest fajna sprawa do dekoracji, ale również do DIY, jakieś prezenty, tutaj można to rozczłonkować, jakieś tam sobie wsadzić, nie wiem, jajeczka i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam takie rzeczy dekoracyjne bardziej. Jajeczka. Do tego mamy dwa przepiękne łańcuchy. Zobaczcie na to. Jeden jest z dzwoneczkiem. To nie musi być tylko na Wielkanoc, to nie musi być tylko na Boże Narodzenie, to może po prostu być taka dekoracja, taka boho bardziej. I drugi taki z muszlami.
To też może być spokojnie na Wielkanoc, zupełnie mi to nie przeszkadza. Super kolory, no i w ogóle vibe taki idealny moim zdaniem. Tutaj mam jeszcze jedną dekorację, która się strasznie sypie i tego akurat aż tak bardzo nie zauważyłam. Natomiast pomyślałam, że na stół wielkanocny będzie wyglądało idealnie. To jest taki wielki pis, który chcę udekorować jakoś i właśnie postawić na stole wielkanocnym, może na jakiejś ławie, no zobaczymy. I myślę, że tutaj ten temat przewodni w tym roku będzie przodował, taki naturalny, właśnie zielone, jakieś dodatki, mchy, takie naturalne gniazda. Też można to na przykład jakoś powiesić na tym druciku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj też można jakieś tam kwiatki postawić i tak dalej, i tak dalej. Wzięłam jeszcze coś, co zawsze chciałam wziąć i w sumie żałowałam, że nie wzięłam ostatnim razem na święta Bożego Narodzenia. To jest taki druciany stelaż, można powiedzieć, który też myślę, że sobie zawieszę jakoś na drucie. Tutaj będą jajeczka wystawały, czy coś takiego, tylko że strasznie się z tego sypie i muszę coś z tym zrobić, dlatego na razie nie będę tego tak wyciągać, żeby Wam wyeksponować, ewentualnie później Wam pokażę oczywiście. No i na tej giełdzie warzywnej wzięliśmy dość sporo rzeczy, a mianowicie rukola, pomidory, borówki, o Jezus, wysypały mi się wszystkie <laughs> akurat, awokado, czosnek, polski czosnek, awokado, kolendra, słuchajcie, pietruszka, koperek, mango z Peru. Takie słodziutkie, mięciutkie, taki rarytasik można powiedzieć. Do tego wzięłyśmy na spółkę sobie ogórki z taką skrzynkę, taki worek, bo tylko tak można było to kupić. Coś tam detalicznie, ale to już nie jest to samo, co byłam ostatnio. Teraz już odchodzą chyba od tego, albo nie wiem, przed świętami mi się nie chce. Powiedzieli, że nie mają czasu na taką detaliczną sprzedaż, więc mamy worek ogórków na pół i jeszcze mam tam skrzynki warzyw i owoców. Za chwilę Wam je pokażę. No ten wieniec wygląda bosko. Tak samo jak te wszystkie inne dekoracje oczywiście. To jajko też. W ogóle się z niego nic nie sypie. Jest to cała skrzynka tych wszystkich warzyw i owoców z bliska. I tutaj mam jeszcze skrzynkę mandarynek, skrzynkę oczywiście słodkich ziemniaków, bo zawsze je tam kupuję, są w bardzo dobrej cenie.
Oraz wzięłam jeszcze pół skrzynki papryki, bo pan się zgodził, żeby mi sprzedać pół, ale był bardzo niechętny na początku. Już jest trochę sytuacja bardziej opanowana, powiedziałabym, bo moje dzieci mi obskoczyły, jak tylko przyszłam, więc już nie ma połowy rzeczy, <laughs> borówek i tak dalej. I wiedziałam, że jak nie pokażę Wam tego od razu, to później to się wszystko rozpierzchnie. Dziewczynki też by chciały mieć gipsówkę w pokoju, więc ją zaczynam przycinać, bo powiem Wam, że naprawdę dużo tej gipsówki jest, bardzo dużo. Wsadziłam na razie do wazonu. I znaczy ja generalnie to kupiłam tą gipsówkę po to, żeby ją tak trochę rozczłonkować mimo wszystko, ale lwia część, żeby była w wazonie na stole. No i na razie to tak wygląda. Bardzo mi się to podoba, bo tej gipsówki wcale też tak dużo nie musi być. To jest taki akcent fajny, nadaje dużo lekkości. No oczywiście można też ją przysuszyć, podsuszyć. Niewykluczone, że ja tak zrobię. Ale jeżeli chodzi o te kwiaty, to powiem Wam, że te ceny bardzo poszły w górę ostatnio na tych broniszach. Ale ta gipsówka może dłużej stać i ja pomyślałam sobie, że ona fajnie też nawet będzie wyglądała wśród jakichś dekoracji wielkanocnych. No i jest tego naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo.
Zrobiłam sobie z tych wszystkich dobroczynnych warzyw i owoców sałatkę. Mam tutaj kolendrę, awokado, pomidora oraz mango. I już mi ścieknie ślinka. Trochę oliwy, trochę soli i cytrynki.